Hejka, w dzisiejszym odcinku robimy makijaż walentynkowy, a ja go dzisiaj nie będę robić na kimś, na pani Kasi, która występowała na mnie kilka razy u mnie, kilka razy wystąpiła u mnie w materiale na odcinku, więc dzisiaj zaprosiłem panią Kasię i wam pokażę, jak wykonać makijaż walentynkowy. Zabawię się trochę w wiwiażystę, make-upistę i zobaczymy, jak mi to pójdzie. Raz widzieliście, jak tam malowałem panią Kasię i w ogóle dajcie znać, bo dużo osób was u mnie na Instagramie dużo osób pisało, żeby taki filmik nagrać z panią Kasią, więc nagrywamy. Zapraszam do oglądania. Zaczynamy od taśmy. Pani Kasiu, zaczynamy od taśm i od brwi.
Dobrze.
Brwi użyjemy mydełka do brwi z My Secret.
Mhm.
My Secret. To zaczynamy od brwi. Mam nadzieję, że wam taki filmik się spodoba. Trochę może mnie ucinać w kadrze, a to ważne, żeby było <laughs> widać modelkę.
Mhm.
Tutaj niech się pani patrzy, ma Wyciszujemy pani Kasi brwi. Znaczy, pani Kasia ma permanentne brwi, więc nie trzeba dużo roboty przy nich, bo bym musiał je po prostu brwi domalować, a tak po prostu wycieszę mydełkiem. Nie, że tak z tyłu świeci. Dobrze, to jak brwi mamy, to zaaplikujemy taśmy klasyk mój, czyli żeby oko było lepsze. I co pani powie? Co pani może nam się podzielić? Otworzy pani to oko?
Mhm.
Co może pani nam powiedzieć, żeby ten filmik wyszedł super?
Mamy makijaż walentynkowy, tak?
Tak, mamy makijaż walentynkowy. Ja muszę... Użyję teraz takiego jakby...
To jest baza, tak?
Baza, znaczy to jest cień w tym, cień w...
Mhm.
Jezu, jak się on... Cień w musie, przepraszam, z Glam Shopu.
Mhm. Mhm.
Z Glam Shopu, taki cień. I go użyjemy jakby taką jakby naszą trochę...
A może Hubert wytłumacz wszystkim, do czego służy baza.
Baza to jest baza pod makijaż, czyli żeby makijaż żeby lepiej się trzymał i po prostu żeby przetrwał parę godzin. Pani Kasi to w ogóle trzeba, to jest taki jakby cień trochę błyszczący.
Więc może źle zrobiliśmy. Dobra, to my wrócimy po prostu z normalną bazą. Dobrze, więc jednak stwierdziliśmy, że weźmiemy inną bazę. Baza to jest z Glam Shopu. Z Glam Shopu. I tym po prostu nałożymy. Jak się pani czuje jako modelka?
Dobrze.
Jeszcze przed aparatem?
Jest okej. Ja kiedyś nie wiedziałam o tej bazie za bardzo nic, że myślałam, że to od razu na podkład się nakłada, na krem, ale jednak baza przytrzymuje nam tutaj cień na powiekach.
No, to prawda.
Fajnie, że tutaj też warto podkreślić, że zaczynamy zawsze od oka, nie? Jeśli chodzi o makijaż wieczorowy.
No, makijaż wieczorowy albo wyjściowy, czy coś w tym stylu. To zaczynamy od nałożenia po prostu bazy, żeby nam ten pigment się jednak trzymał paręnaście godzin.
Też jest podstawą to, że nie nakładamy najpierw podkładu na twarz, ponieważ jakbyśmy nakładali na oko cienie, to one będą nam się osypywały, dlatego zaczynamy zawsze najpierw od oka przy makijażu wieczorowym.
No tak. Dobrze, a więc mamy już bazę zaaplikowaną. Dobrze, a więc jak mamy bazę już nałożoną, to zaczynamy od paletki. Paletkę weźmiemy sobie od Wibo Dola i zaczynamy od takiego różowego cienia, bo akurat makijaż walentynkowy. Pani Kasiu, przygotowała się pani na różowy makijaż dzisiaj?
Tak.
<laughs>
A poza tym róż odmładza. <laughs>
Więc co robimy? Biorę ten cień i zaczynamy. Znaczy to jest taki jakby czerwony i zaczynamy od załamania. Od załamania oka.
Dlatego, żeby nie znudzić, nie?
No. Niech pani zobaczy w kamerę. Taki odcień się pani podoba.
No.
<laughs> A to będę przyciemniać pani. A mówiłem pani, bo jeszcze tutaj będziemy przyklejać kryształy. Więc dzisiaj...
Ci będzie na bogato.
No, może pani o tak. Jeszcze trochę tak. Niech się pani...
Teraz, kochani, zrobimy, tak wygląda, może nie skończone, a jeszcze będziemy robili nie kreski, tylko będziemy robili odcięcie cut crease. Możemy to zrobić, biorę pędzel Jessup 233 i biorę teraz bazę z Glam Shopu i robię jakby trochę takie jakby odcięcie cut crease, a nie musicie tego robić, a tutaj będzie taka jakby bardziej rozświetlona, to jest wewnętrzna
Mhm.
strona oka.
Aha.
Teraz biorę paletkę od Stysa i biorę ten błyszczący cień. Ten. I będę mieszał z tym. Ten i ten.
Mhm, czyli blisko siebie, pochodne.
No.
Mhm.
Czyli zaczynamy od tej strony. Tak do połowy.
Tak do połowy linii wodnej. Musi pani teraz na kamerę.
Super nakładasz pędzlem, a też można gąbeczką, nie?
Tak, można gąbeczką jak najbardziej.
I gąbka wtedy wilgotna, nie?
No, gąbeczka wilgotna. Tak pani dopasowałem odcień, że nie ma pani brązowego w końcu.
No to dobrze, bo ja swój podkład mam troszkę za ciemny, a ten jest, widzę, taki akurat idealny. Jeszcze chyba zmieszałeś dwa, nie?
To jest rozjaśniacz do podkładu z Glam.
Nie? Aha, okej, fajnie.
Bo też trzeba pamiętać, że jeśli nałożymy za ciemny podkład, to wtedy podparzamy.
Do góry. Teraz będziemy konturować panią Kasię od sticku z Glam Shopu. Z Glam Shopu takiego. I będziemy robili konturowanko. Pamiętajcie, że zaczynam od tej strony. Od linii włosa. Takie coś, niech pani obróci. Taki coś robimy. Robimy tutaj przy liniach włosowych, żeby skrócić sobie czoło i w ogóle.
W zależności od owalu buzi, nie? Czy tam...
No. Troszeczkę na ustach, żeby je też wyblendować. Blendujemy to według naszych preferencji. Możemy to wyblendować gąbeczką, a nie musi być gąbeczka. Może to być pędzel. Ja zrobię pędzlem, bo ten
I teraz Hubert kleisz, tak?
Tak. Tak, trzy kamyczki na jedną tak stronę, żeby to taki fajny.
A wiesz, Hubert, że mam imieniny 13 lutego? Przed walentynkami.
O, to dobrze.
To akurat będzie makijaż. Aha.
<laughs> Jak się pani podoba to przyklejone?
Super.
Mega, czy nie? To jeszcze rzęsy.
No.
Dobra, to przejdziemy już zresztą, a chcieliśmy wam pokazać.
Mhm.
Wy możecie użyć, możecie do tego użyć, ja akurat używam zwykłego pędzelka i go rozmieszuję, a możecie zwykły jakby taki jakby woskowy ołówek kupić i sobie doklejać nim.
Mhm.
Dobrze, to już tylko tyle miałem powiedzieć i...
Pani Gasiu.
A więc tak wygląda makijaż. Dajcie znać, jak wam się podoba makijaż dla pani Kasi na walentynki. Dajcie znać w komentarzu. Dziękuję za oglądanie. Na ustach była pomadka z Glam Shopu. Na rzęsy to są od Stysa. To tyle. Dziękuję. A, i jeszcze musimy utrwalić panią Kasię, żeby ten make-up przetrwał. Użyję utrwalacza z Glam Shopu. Tego. I to tyle. Dziękuję. Buziaki. Widzimy się już w następnych odcinkach.
Pa!
Pa!